W 2019 DC zaprezentował film Joker, który okazał się sukcesem kasowym, doskonale łącząc silne społeczne napięcia z kinem w jego najlepszym wydaniu. Nie trzeba było długo czekać, gdyż w oddali widzimy jego przeciwnika w czerni. I właśnie na nim skupi się pierwszy materiał o filmowych zwiastunach w odświeżonym wydaniu. Zapraszam. Premiera filmu Batman zaplanowana jest na 4 marca, a atmosfera wokół tytułu jest naprawdę gorąca. Jednak pierwsza różnica między już zapisanym w historii Jokerem a nowym Batmanem, która studzi moje emocje, to reżyser. Tym tytułem zajął się Matt Reeves. Jest to człowiek odpowiedzialny za Wojnę o Planetę Małp, Ewolucję Planetę Małp czy Projekt Monster, czyli typowe akcyjniaki. Pytanie, czy takim również będzie Batman? Jeszcze nie jest to przesądzone, bo przecież twórca samego Jokera to również twórca serii Kac Vegas. Nie zrozumcie mnie źle, jedne i drugie filmy to takie, przy których możemy się dobrze bawić, ale Joker to film z zupełnie innej półki i poniekąd liczę, że Batman wejdzie w jego buty. Może niesłusznie, to się okaże. Przy scenariuszu pomagał Peter Craig, znany z Igrzysk Śmierci, z filmu Niewybaczalne z Sandrą Bullock, czy o zgrozo z przesłanek o Gladiatorze 2, który ma ukazać się w 2023 roku. Większość filmów, przy których pracował, można nazwać sympatycznymi, choć ostatnio skupia się na odgrzewaniu kotletów. Nowy Top Gun to też jego sprawka. Zdjęcia za to napawają optymizmem. Greig Fraser to autor zdjęć do Duny, Mandaloriana, Vice, Łotra 1 czy Lion Droga do domu, czyli wielu, wielu naprawdę ładnych obrazków. Michel Giacchino to człowiek odpowiedzialny za muzykę, a jego filmografia jest tak obszerna, że trudno wybrać najlepsze tytuły pod kątem jego działalności. Mamy tutaj Coco, Zwierzogród, W głowie się nie mieści, Ratatouille, Jurassic World, Krainę Jutra oraz niektóre filmy Marvela i niektóre filmy nowej serii Star Wars. Pod kątem muzyki w nowym Batmanie można spodziewać się naprawdę wszystkiego. Myślę, że warto wspomnieć o Jacqueline Durran, czyli pani, na której barki spadł kostium Batmana, czyli chyba najistotniejszy element dla tego bohatera. Jej dzieła to Spencer, 1917 czy Małe Kobietki. A to z kolei znaczy, że pod kątem kostiumów film będzie petardą. Samego Batmana zagra Robert Pattinson, którego zdolność do odnajdywania się w mrocznych klimatach mogliśmy zobaczyć w filmie Lighthouse. I jest to już siódmy Batman w historii. Przed nim tę rolę odgrywali Adam West, Michael Keaton, Val Kilmer, George Clooney, Christian Bale oraz Ben Affleck. Czy utrzyma na sobie ciężar noszenia maski jednego z najpopularniejszych bohaterów popkultury? Przekonamy się tego 4 marca. Dziękuję za wysłuchanie.